Cześć, witam wszystkich. Cóż, znowu robimy tutaj pewne okrążenie, jeśli można tak mówić, po polskich firmach. Tak najwyraźniej się składa, bo ostatnio mieliśmy Lukgrafa, a teraz będzie znana chyba wszystkim firma Choroszy Modelbud. Żeby nie przedłużać tego wstępu, od razu zapraszam na relację ze strony internetowej. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Zapraszam bardzo serdecznie. I oto dotarliśmy już na stronę Choroszego. Taka ciekawa grafika, orzeł czy jakaś inna jaskółka zrzucająca torpedę. Znak firmowy znany. No taka dość prosta strona. No i tutaj od razu już nastawiłem skalę 1 do 72 producenta właśnie Modelbud, bo tak jest to określana ta właściwa sekcja Choroszego. No i mamy tu takie różne rzeczy, których nie można dostać, że się tak wyrażę, w plastiku, albo są one trudno dostępne. De Havilland Cirrus Mod, Breda BA27, zobaczmy, taki dość podobny do Boeinga P26 Peashooter, sowiecka w barwach fińskich amfibia Szawrow 2, a zobaczmy i również jego. No i mamy też nowość PZL-12 amfibia Pułaskiego, w której, jak wiemy, Puławski niestety zginął. No i tutaj z kolei też taki hydroplan rogozarski SIM-12, różne konstrukcje japońskie, w barwach też polski, Albatros B3A, rzadkie rzeczy różne, CWLWZX, no PZL-EU2, no zobaczmy jego, różne mniejsze i większe samoloty. Wiadomo, no tutaj z całego świata, ale są też niezrealizowane polskie projekty jak RWD-25 czy PZL-62, no ale ja wiecie, że ja nie lubię za bardzo fikcji, no więc nie. No i tak dalej, i tak dalej. Cóż jeszcze ciekawego możemy tu ujrzeć? Pełno różnych rzeczy. Wiadomo, to są też modele dość wymagające z żywicy i z tego powodu trzeba uważać. No był też tam przed chwilą widzieliśmy polski Ogar, konstrukcje fińskie. No przeróżne, przeróżne rzeczy tutaj są. Mamy na przykład Lublina R10. No.
I jest słynny Hanriot HD28 Butterfly z usterzeniem motylkowym inżyniera Rudlickiego, który je wynalazł i właśnie na tym Hanriocie było ono testowane, zanim trafiło chociażby do F-117, słynnego bombowca amerykańskiego, jednego z takich pierwszych samolotów z kategorii stealth. <laughs> Tak, no oczywiście tak pół żartem, pół serio, ale faktycznie przecież tam się wiele, wiele lat później znalazło. No mamy też tutaj RWD-17, różne rzeczy z pierwszej wojny światowej, Amfibia Shrek FBA-17, no i tak dalej, i tak dalej. Całe mnóstwo różnych rzeczy. Lublin R8, LD. No, przejrzymy to zaraz. Friedrichshafen FF33L. Łącznie tego jest 22 strony, więc trochę tego przeglądania jest. Ale już spokojnie zmierzamy prawie do końca. PWS-19, no to może nie. Jeszcze coś wybierzemy tutaj do analizy. Tak sądzę. Rumpler Taube z pierwszej wojny światowej. O, Lublin wersja Hydro i wersja LD. No i oczywiście jest tutaj Żubr LWS-4 Żubr. Zobaczmy również i jego. Włącznie z taką fikcyjną wersją. No ale to nie, jak wiecie. No i latam 43 również. Dużo z tych pływakowych rzeczy tutaj jest. No dobrze, to teraz po kolei Breda. No cóż, tutaj nie ma za bardzo informacji. Są tylko zrzuty boczne pudełek. No tak jak już mówiłem, coś w stylu B26, znaczy P26 właściwie Peashootera Boeinga, słynna konstrukcja, no ale ciekawie wygląda. Tu z kolei mamy w przypadku tego Szawrowa, mamy trochę więcej, bo mamy zdjęcia sklejonego modelu nie najlepszej jakości. Niemniej widzimy, że ogółem efekt osiągnięty jest całkiem przyzwoity.
Więc ciekawa rzecz. Dobrze, tu zaś mamy nowość, ale ją sobie zostawimy na końcu. Rogozarski podobnie, nie ma tutaj nic, ale samolot o ciekawej linii, hydroplan. No cóż, jugosłowiański bodajże. Ciekawa sprawa. No to cóż, PZL EU2. Tu również mamy zdjęcia sklejonego modelu. Wygląda to znakomicie, trzeba powiedzieć. Czy coś więcej? Nie. No ale no i jest tutaj grafika. Dobrze. No to tutaj również Lublin R10. Niestety również nic więcej nie zobaczymy tu, ale ogółem postarano się o w miarę ciekawe malowanie z tym biało-czerwonym pasem tutaj. Podobno coś tak gdzieś czytałem, że coś podobnego miał na samolocie Mieczysław Medwecki, kiedy zginął 1 września 1939 roku. Dobrze. Niestety podobnie też brak jakichś tutaj dokładniejszych danych na temat tego Hanriota HD28. Podoba mi się ten samolot. No a tu jest oczywiście szczególna jeszcze sprawa związana właśnie z tym specyficznym układem sterowania. Bardzo ciekawa rzecz. Nie wykluczam, że kiedyś go skleję. Ciągnąc dalej, mamy tutaj Shreka. Nie, nie tego zielonego. Różne malowania właśnie łodzi latającej. No i też bardzo pięknie zbudowany model. Naprawdę mnóstwo tutaj rzeczy jest, łącznie z na przykład z korbą rozruchową z przodu. No i tutaj również niestety brak dokładniejszych danych, jeśli chodzi o Lublina. No ale model jest. A tu z kolei mamy zdjęcia gotowego, sklejonego modelu. Bardzo pięknie się prezentuje, trzeba przyznać, że naprawdę świetna sprawa. Strasznie wysoki ten kadłub był. Aż dziwne, że nie ma gdzieś tam okien, żeby można było patrzeć do dołu. No i wersja hydroplan. Tutaj również można obejrzeć no, oryginał, to znaczy model zbudowany przez nieodżałowanego, jak widzę, Wojciecha Butrycza, który zbudował mnóstwo pięknych modeli polskich samolotów, no i odszedł od nas nieco przedwcześnie. Tak, no właśnie, teraz jest też szczególna przecież okazja, zbliża się Wszystkich Świętych, więc też pamiętajcie o tych modelarzach, których już nie ma tutaj na tej planecie z nami.
Tutaj z kolei mamy wersję LD Hydro też, no i żubr. No i tu akurat przynajmniej mamy duży rysunek. No, z tego co widziałem, trochę trudny model, eufemistycznie rzecz ujmując, jak wszystkie modele Choroszego, no ale za to można osiągnąć też przyzwoity efekt, z tego co wiem. Tego, no, jak wiemy, nieudanego samolotu niestety, choć trochę do szkolenia ich tam używano. Tutaj z kolei Latam 43 i również mamy piękne zdjęcia, również Wojciecha Butrycza model. Bardzo piękna rzecz, popatrzcie, jak to on ładnie tu zrobił ten samolot. Znakomita konstrukcja, no tutaj właśnie wnętrze. Tak ono wygląda. Naprawdę świetna sprawa. No i no chyba trochę szkoda, że te maszyny nie dotrwały do wojny obronnej. Nic może też szczególnego nie zwojowały, ale można by było przynajmniej użyć bomb, z tego co wiem. Tak on właśnie wygląda tutaj. No a tu diorama na morzu, takim bardzo mocno wzburzonym. No i tu jeszcze Podhalanin. Piękna, piękna sprawa. O, chyba jeszcze japońskie malowanie jest również ciekawe. Dobrze, no a teraz nowość, czyli PZLH, PZL-12, amfibia płaskiego. Tu mamy zdjęcia, choć dość małe, zestawu. No, części trochę jest. Schemat malowania, wiadomo, samolot w jednym egzemplarzu, więc tylko jeden schemat malowania. No i tu instrukcja typowa dla Choroszego. Także tak to wygląda. No i dobrze, myślę, że to tyle na dzisiaj. Pamiętajmy. No i cóż. Myślę, że możemy już przejść do podsumowania, chociaż zobaczmy, może jeszcze to Karaje. Nie wiem, czy oni mają cokolwiek w skali 1 do 72. No mają różne konwersje, wiadomo, ale tutaj jest głównie skala 1 do 48. Tu jakiś zestaw do konwersji. Też 4,8. No ale wiem, że oni robią na przykład też skrzydło do RWD-8, do IBG Models jako korekta, więc jest to coś też bardzo użytecznego. No i myślę, że to tyle na dzisiaj.
Pamiętajmy o zmarłych modelarzach. Teraz zaś już moje podsumowanie odcinka. No i to jest wszystko w dniu dzisiejszym. Za tydzień, mam nadzieję, spotkamy się ponownie. No i zobaczymy coś ciekawego w kwestii modelarstwa w skali 1 do 72. A na razie bardzo Wam dziękuję za obejrzenie. Dziękuję za wszystkie lajki, wszystkie kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc i za wszelkie wsparcie. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!